Witajcie moi fani. Będziemy wyciągać pompę głębinową ze studni. To dobra.
Ja będę linkę ciągnął, dlatego że ty na tamtą stronę będziesz wykładał ten.
Ty z tej strony. Dobra. No na 3-4.
Dobra. I tak.
O, ciężkie to.
No to nie lekkie, bo jeszcze z wodą. Coś ten może blokuje. Kabel pewnie blokuje.
Dawaj, dawaj, dawaj. Patrz, no kabel, masz rację, dawaj. Opuszczaj. Opuszczaj. Opuszczaj, on się zawinął, kabel.
No zawinął się za pompę już, zablokowało.
No. Bo cały czas. O. O. Teraz pójdzie. Dobra. No, dawaj teraz. Dobra, tu już woda jest. Zaraz zobaczymy, na ilu metrach jest.
A już poszedł.
Dobra. To zobaczę, na ilu metrach woda jest. 0,51. Tu jest. 0,57. 6 metrów i lustro wody.
No to spadło.
Tak jak wcześniej było.
6, a 4 było dobre.
6. Nie. 4 jest kreda. 6 metrów już? Już ją widzę. Dobra. Jeszcze, znaczy, nie za kabel. Damy radę? <laughs> Już.
Odkręć wąż. Czekaj, ja tu
Nie, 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 nie. Ją kawałek jeszcze do góry. Za linkę. O Jezu. Trzeciego. Trzeba i tamtej nie wkładamy. Do góry.
do góry.
Jest. Ja we dwóch tej nie wkładam. Następnej. Nie ma takiej możliwości. Jest za ciężko. Dobra.
Za dużo te. Bo wkładać lżej.
No może i tak, ale nie. Jutro tam ktoś będzie jeszcze inny. Ale mnie tutaj ścięgna bolu. No ciężko, tak jak się człowiek tego nie robi, to ciężko, ciężko.
Dobra, przywieźliśmy trochę węży i pompę, ale pompy nie damy rady teraz we dwóch włożyć. Też jest solidna. I to tam. Dobra. Te rury trzeba rozładować. No, proszę bardzo, jak kreda tutaj siedzi. Jakiś smród. Ta woda śmierdzi z tej studni. Tam 500 metrów dalej. No może trochę więcej jest staw. Teraz skąd to się tu wzięło? Czy tutaj naleciało? Czy pan szczur sobie tutaj naznosił? Wymyśliliśmy taką fajną, taki fajny sposób wymyśliliśmy, jak tutaj zrobić, żeby to było dobrze. I tak, powiem jeszcze tylko tyle, że za bardzo tutaj nie będzie już pryskane. Miałem jeszcze pryskać od chwastów, ale nie wiem, czy to nie zaszkodzi truskawce. Prawdopodobnie tak, więc sobie odpuszczę. I po zbiorach już pług i tyle. Tyle tej truskawki w tym miejscu. O Jezu, ale tu będzie zbierania kamieni. Ja tu sobie ziemniaki posadzę na wiosnę. I kombajnem wszystko wyzbieram. <laughs> Tu więcej, kurde, tych będzie kamieni niż ziemniaków. No i taki miałem pomysł, żeby sobie obsypnikiem ułatwić życie. I będziemy to robić w ten sposób, że zrobi się rowek, w to się wpuści wąż, ten 50 i od tej 50 będzie puszczana taśma. Buta tatu! Nie za bardzo jest to wygodne miejsce, ale <laughs> lepsze to niż kopanie szpadlem. No, jak tatuś zrobi rowek, to nie ma chuja we wsi. No nie wiem, czy się zmieścisz tutaj. Ja bym powiedział, że średnio. W sensie, że nie. Nie zmieści się tu. To masz tyle miejsca.
1,5 metra. No zrobię tylko małą przymiarkę, zobaczę, czy to wystarczy. W zupełności to wystarczy. Jest elegancko. W sumie już wcześniej o tym myślałem. Dopiero to powiedziałem, ale taki miałem zamiar, żeby tutaj wycofać. Ale ze mnie, kurczę, mądry człowiek. Nie no, takich ludzi to trzeba w tym kraju. Z takimi pomysłami miliony powinienem zarabiać, miliony. Dobra, dobra, dobra! Ojej. Do przodu! Jeszcze! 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 Dobra, opuszczaj! Kawałek do przodu i opuszczaj. No. Do przodu! Do przodu! Dobra! Dobrze, że ta osłona jest na studni. Jakie piękne kamyki mamy. Ojejku. Chce ktoś kupić? Jeszcze takiego kształtu to nie widziałem. Fajny. To może to jest ten. Zapomniałem, jak to się nazywa, jak piorun strzeli. To jedź, jedź kawałek. Jak piorun strzeli, to się taka skała topi. I to może być to. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Spójrzcie tylko na te czarnoziemy. Nic tylko pszenice i buraki. Siać.
No ja się zablokowałem.
Tak? A już działa? Drugi raz w życiu się zablokowała skrzynia w tym traktorze.
Nie, cztery śrubki odkręcić. Masz klucze swoje?
No właśnie nie wziąłem.
To tu 13 ma.
Kiedy właśnie tak mi się udało ją odblokować, ale jajc.
Nie jajca.
No.
No i powinno być. No lubię. Czy nie bardzo coś jeszcze pasuje. Tak to się już się coś ruszy.
To musisz wajchę w tą stronę dać.
No proszę.
Jak na moje oko.
Siedzi, nie ma. Jest?
No jest. I co teraz pójdzie?
Ale coś ona nie przylega.
No nie przylega, no bo nie...
No ale trzeba przyłapać śrubką, bo tak to ona się...
Dobra, biegi już wchodzą, jakby nie patrzeć. No, powoli zbliżamy się do końca dzisiaj. Chyba że jeszcze trochę węży zabierzemy stąd, które nie będą już tutaj do niczego potrzebne. I tak, i chyba tak. A jutro plan jest taki, że będziemy rozciągać taśmy. Zobaczymy, ile się uda zrealizować z tego planu, bo taśmy rozciągnąć to wcale nie jest tak chwilę, moment. To jest no dużo. Łącznie z 20 km będzie z ogórkami, ale na razie bez ogórków to już nie pamiętam ile. Ale <laughs> nie mało. 12, o, 12 km. Około 12 km taśmy. A, muszę siąść. No tak. Zapomniałem.
To co?
No tutaj jeszcze, żeby połączyć to.
Aha, tu. Mogę przejechać.
No też lepiej przejechać, jak szpadlem kopać.
Zależy, kto będzie kopał.
No zależy, kto będzie kopał, jasne. Chodziło mi, że ja miałbym kopać, to wolę przejechać. No, a więc koniec. Koniec już. Słońce zachodzi. Mówię, ewentualnie jeszcze trochę węży zabierzemy, które tutaj już będą zbędne. I co? I widzimy się jutro na polu. Może w końcu uda mi się zmontować. Nawet nie miałem kiedy zmontować, jak ziemniaki sadziliśmy. A już sadziliśmy, mamy dzisiaj piątek, a sadziliśmy poniedziałek i wtorek. Taki zabiegany jestem, nie ma kiedy. Wracam, wstaję 5 rano, wracam do domu 21 coś. Zdążę się tylko wykąpać i coś zjeść. Jestem taki wycieńczony, że <laughs> ostatnia rzecz, o której myślę, to montaż filmów. Ale to się poprawi niedługo. Jakoś tam to spróbuję sobie inaczej organizować. Teraz mam dużo, dużo roboty takiej, że nie mogę sobie tego poprzesuwać, ale idzie weekend i w sobotę, czyli jutro już tak do późna nie będziemy pracować. Wezmę trochę ludzi, rozciągniemy ile damy rady i fajrant będzie. Te węże teraz poskładam. Ewentualnie jeszcze te grubsze 50. O, jak ogląda mnie jakiś strażak, to sobie myśli, co za łajza. I ma rację.